Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości, króla Robara drugiego, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek, ale zapłacił za to wysoką cenę. Pokonał śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym więźniom udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. To ja wysłałem go do walki ze śniącym. To ja sprowadzę go teraz z powrotem. Jest słaby i wiele zapomniał, ale żyje. Powrócił. Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Hmm, dokładnie tak było. Życie zawdzięczasz tylko i wyłącznie swemu magicznemu pancerzowi. Bałem się, że nie zdołam cię wydostać z ruin świątyni, ale dość już o tym. Musimy zająć się nowym niebezpieczeństwem grożącym tej okolicy.
Okej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio, zapraszam was na kolejny odcinek z Returninga, czy to jest pierwszy odcinek z Returninga, więc to jest, to nie jest pełnoprawny odcinek, zapamiętajcie, to robię tylko dlatego, żeby rozpocząć tą grę, żeby później nie, się nie motach, motać się w pierwszym odcinku.
E, tak, bo to będzie zaznaczone taką zarąbistym mianem G dwa Returning w nawiasie kratka, znaczy w kwadratowym nawiasie kratka zero. Dlaczego zero? No bo to nie jest jakby pełnoprawny odcinek, więc e, zaraz op-, opowiem więcej, więc tylko posłuchajcie, o co Zeszek Xardas ma nam do powiedzenia.
Gniew Beliara wzmógł się po upadku bariery i pokonaniu śniącego. Zapisano, że do tego świata przyzwany zostanie potężny artefakt. Bóg ciemności wysyła swe sługi z misją. Ta misja jest już rozpoczęta. Sługi Beliara bezczeszczą prastare chramy. Budzą się strażnicy tych chramów, a ich gniew wstrząśnie ziemią. Wszyscy potężni magowie wyspy wyczuwają ten gniew. Niektórzy z nich są gotowi stawić czoło temu nowemu zagrożeniu. Musisz się z nimi sprzymierzyć. Tylko w ten sposób zdołamy powstrzymać Beliara.
Okej, więc jestem z wami i jeszcze mam trochę do omówienia.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Z naszego świata, owszem.
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Ogólnie tu Xardas będzie gadał.
Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności.
Okej, więc zaraz wszystko opowiem dokładnie.
Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
Co możemy zrobić?
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady. Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł.
Gdy tylko z nim porozmawiasz, musisz uzyskać artefakt Beliara. Hmm. Chyba szpon Beliara. To odpowiednik oka Innosa. Nie wolno dopuścić, aby wpadł w ręce sług zła. Eee, jeszcze jeden, jeszcze jedna bardzo, bardzo, bardzo ważna kwestia. Musisz odzyskać Uriziel. Uriziel? Ale przecież został w świątyni Śniącego. Powinien, powinien tam wrócić? Myślę, że będziesz musiał. E, bez niego nie, może, nie mamy szans na pokonanie smoków. Hmm, ogólnie ja bez niego zabiję smoki. I jeszcze jedno. Musisz tra- możesz trafić na kufry pułapki. Mogę, usta- mogę ułatwić życie i je wyłączyć. O, otóż nie. Yy, ja zostawię włączone. Dlatego, że trzeba mieć taki trochę dreszczyk emocji. Jeszcze jedno. Możesz, moż, możesz utrudnić, możesz utrudnić, u, nie możesz utrudnić przechodzenie. Ograniczony sen, oś, dziewięć godzin na dobę. No właśnie, ja nie będę zaznaczać sobie tego właśnie mm, ograniczonego snu, dlatego że przypuśćmy, mamy dwunastą w nocy i śpimy do dziewiątej rano. A o tej dziewiątej rano ktoś nam mówi, dobra, spotkajmy się o północy. No i co zrobicie? Musicie czekać te, e, kurde, dw-, ile? piętnaście godzin, tak? Po to, żeby się z tą osobą spotkać. Na przykład jest pewna taka misja. Ogólnie moim zdaniem to jest totalnie bez sensu, dlatego ja wezmę bez ograniczonego snu. Jest, i tutaj dogadamy do końca i widzimy się już, y, normalnie w grze.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy. Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości, ale o nich opowiem ci, gdy już zdobędziesz amulet.
Dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa?
Bo twoim przeznaczeniem jest nosić ten amulet.
Skąd ta pewność?
Jest kilka przesłanek. Najważniejszą z nich jest fakt, że pokonałeś Śniącego. Gdybyś nie był ulubieńcem bogów, już dawno byś nie żył.
Załóżmy, że masz rację i rzeczywiście pisane mi jest posiadanie oka Innosa. Jak mam o tym przekonać paladynów?
Oko Innosa samo wybiera swojego posiadacza. Jeśli uda ci się je zdobyć i założyć, paladyni będą musieli uznać prawdziwość twoich słów.
Jak się dostać do miasta?
Idź po prostu w dół ścieżki prowadzącej od drzwi mojej wieży. Miasto jest duże, z pewnością je zauważysz. Tylko uważaj. Droga do miasta najeżona jest niebezpieczeństwami, a ty nie jesteś tak silny jak kiedyś.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Dar szybkiego biegania. Pod przyciskiem M, jakby ktoś nie wiedział.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś.
Więc już jestem z wami na stałe chyba.
A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi.
<laughs> Do końca przynajmniej tego odcinka.
Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego.
Mhm. Chyba wszyscy wiemy, nie?
Tak pozostanie.
O tym. Nikomu chyba nie trzeba przypominać. Aha, pamiętaj, że od ciebie ze, y, od, będę wym-, od ciebie wymagało y, wielkiego wysiłku, tak? Twoja ta przygoda. Y, twoje, y, twoje siły jest znacznie osłabły po walce ze śniącym. Mhm, to wiemy. Poradzisz sobie? I teraz tak, są poziomy trudności, jest totalny, kompletny banał i bardzo łatwy, który na pewno nie będę wybierał. Następnie jest łatwy, normalny i trudny. Z nich wybiorę, z tych trzech. I jest super hard i rzeźnik. Ogólnie widziałem, jak Silverek grał na rzeźniku i ja podziękuję bardzo. Jest super hard, y, widziałem ostatnio, jest dalej y, Rusek pewien prowadzi let's playa od sierpnia, gdzie gra na super hardzie, jest magiem Xardasa, tym mrocznym i nawet nieźle mu idzie. Ale jako mag właśnie lepiej ma, bo ma broń dystansową, tak? Magia. Więc ja łatw, na łatwym grałem, na początku było dosyć trudno, potem po drugim rozdziale już zaczęło wszystko śmigać jak po maśle, więc ja wezmę sobie normalny, tak? Bo trudny jest, on jest, jest yy, gorszy, znaczy jest trudniejszy od tego w Nocy Kruka, więc ja nie chcę, ja nie jestem jakimś tam specjalnie hardcorem, więc po prostu wezmę sobie normalny. Też miałem do tego wątpliwości. W końcu y, leżałem pod głazami. Mógłbyś mi trochę pomóc. Hmm, no dobrze, dobrze, pomogę ci. Yy, przywrócę trochę dawnych sił. Co prawda yy, zasób moich eliksirów yy, jest niewielki, ale weź kilka z nich. Dzięki. Uwa- yy, używaj ich z rozsądkiem. Aha, jeszcze coś. Jeśli ktoś, yy, jeśli ktoś chciał z tobą porozmawiać, kim jest ten człowiek? Dowiesz się tego, jeśli go wysłuchasz. A teraz ruszaj, nie ma, nie traćmy czasu. Rozdział pierwszy, zagrożenie. Więc tak. To jest Dagon. On jest y, opiekunem. Tak, to już nagrywałem. On jest opiekunem. Eee, no i na razie ja z nim nie będę gadał, z nim jest bardzo długa rozmowa, a ja nie mam niestety na to czasu. Bo to są te intra. Jeśli ktoś mi, jeśli ktoś wie, dlaczego są trzy intra, bo... Znaczy, tylko tylko jedynki, dlaczego dodali jeszcze intro.
No to będę bardzo wdzięczny, jak ktoś mi to wytłumaczy. Więc tutaj jest przycisk do otwarcia tych drzwi. Wcześniej ten był tam na kominku ten przycisk. Tu jest skrzynia. O, mamy dwieście ziko, pięć jabłek, odtrutkę, która jest bardzo ważna, tak? Ona jest y, śmiertelnie ważna w tej grze, dlatego że widzicie ten zielony pasek na dole? On jest, y, on, to jest wytrzymałość, jeśli ona zejdzie nam do, do, na zero, no to wtedy będziemy tracić życie z każdym kolejnym ciosem, więc laga. I w ogóle dostaliśmy od Xardasa tutaj eliksir życia, dostajemy dziesięć. Ogólnie jakby ktoś zaznaczył poziom łatwy, to dostałby jeszcze przy tym chyba tysiąc sztuk złota. Ja ogólnie wziąłem sobie... A, nie mam jeszcze, więc...
Hej!
Xardas, to jeszcze mam coś do pogadania z nim. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Gdzie my...
Mówiłem ci już. Niedaleko miasta Khorinis.
No, nie powtarzaj się.
Odbudowałem tutaj moją wieżę.
Przecież nie minął miesiąc, odkąd widzieliśmy się w Górniczej Dolinie.
Słudzy, których wezwałem do budowy mojej wieży.
Uminęli się bardzo sprawnie, tak.
Trudno zaprzeczyć.
E...
Gdzie mogę znaleźć lepsze wyposażenie?
Jeśli chcesz kupić broń i pancerz, musisz pewnie udać się do Khorinis. Ale w dolinie znajdziesz lecznicze zioła, które przywrócą ci siły utracone w walce.
Mhm.
Wybierz się też nad jezioro, tuż przed moją wieżą.
Mhm. Ogólnie tam jest Lester, więc musimy tam tak czy siak się udać.
Znajdziesz tam ukryte przejście do doliny.
Okej.
Dlaczego krąg ognia nie może się o tobie dowiedzieć?
Kiedyś byłem wysoko w hierarchii kręgu. Jednak już wtedy podejrzewałem, że kluczem do bariery jest magia demonów.
Tyn, tyn, tyn.
Oczywiście nigdy nie udało mi się przekonać o tym pozostałych magów.
No co ty nie powiesz, Xardas?
Dlatego opuściłem krąg i oddałem się badaniu tajemnic mrocznych sztuk. To zbrodnia, której bogobojni wyznawcy Innosa, dobrzy i cnotliwi magowie ognia nigdy mi nie wybaczą. Zapewne wiedzą, że wciąż żyję, ale nie mają pojęcia, gdzie mnie szukać.
A nie mają pojęcia, gdzie mnie szukać. To jest zarąbiste. Mi się zawsze podobał ten tekst z Xardasem, nie?
Więc co mam teraz robić?
Postępujmy dalej zgodnie z planem. Chwilowo nie widzę innej drogi. Postaraj się zdobyć oko Innosa.
Oko.
Ja w tym czasie poszukam odpowiedzi na moje pytania.
Dobra, dobra, będzie się pewnie opierniczał tam przy tym... Przy tym tutaj... E, czyt, e, czytaniu. Ogólnie on się tak dziwnie na mnie patrzy. <laughs> Jestem w samych spodniach. Ogólnie te spodnie y, są tylko dlatego, że z, y, udało mi się y, trochę zmienić y, tekstury. Ogólnie planuję wydać, znaczy tak wydać, taką moją własną prywatną paczkę tekstu do retarnika, będzie ktoś będzie chciał, będzie mógł sobie ją ściągnąć. Ogólnie opowiem wam od razu, nie ma co czytać tych książek, dlatego że one są y, po... to jest język demonów.
No niestety nie uda wam się tego przeczytać, dopiero, do, dopiero, dopiero później wam się to uda przeczytać. Jeszcze łohoho, trochę czasu jeszcze minie. Więc dobra, to było na tyle. Ogólnie jeszcze jak wygląda nasza tutaj umiejętność i tak dalej. Nie mamy żadnego przydzielenia, poziom zero, krąg zero, doświadczenie zero, następny poziom pięćset, nauki zero, siła dziesięć, dziesięć, dziesięć i punkty trafienne mam, wypiłem, dzie-, y, wypiłem bodajże dziesięć, tak? Więc zostałem dziesięć, więc miałem siedemdziesiąt pięć, to już więcej niż, y, no właśnie, w Gothicu e, dwójce, bo jakbyście wybrali chyba s-, nawet rzeźnika, to byście chyba mieli tam, nie wiem, piętnaście czy coś takiego, albo dwadzieścia, o ile dobrze się orientuję. Jeśli, jeśli słyszycie jakieś tam głosy w tle, no to no niestety nie da się tego odwrócić, bo nie mieszkam sam, tak? No jeszcze nie mieszkam sam. Więc tak. No ja mam wytrzymałość, wytrzymałość to jest ten zielony pasek, o którym mówiłem. Inteligencja jest, to jest łącznie z obrażeniami, które zadajemy. Jeśli mamy mało inteligencji, to będziemy zadawać mniejsze obrażenia. Jeśli mamy więcej inteligencji, więcej siły, będziemy zadawać większe, jeszcze większe obrażenia. To jest ochrona się zmieniło. Umiejętności mamy pięć procent, ale zwykle w Gothicach mieliśmy po dziesięć procent, więc to jest też utrudnienie. Skradanie się, włamywanie, kradzież, akrobatyka, nie było akrobatyki. Tworzenie run, alchemia, kowalstwo, nie, y, demonologia, nie było demonologii. Zbieranie trofeów, starożytny język, tworzenie strzał, nie było tworzenia strzał, jak i nie było też wydobywania złota i rudy i, i oczywiście też retoryki. Retoryka jest po to, żeby się wyplątać powiedzmy z kłopotów. Więc dobra, to było chyba na tyle. Ogólnie ten odcinek się pewnie pojawi już, nie wiem, w sobotę to oglądacie albo w niedzielę. Ogólnie przed nami jeszcze łoho, ho, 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 trochę jeszcze przed nami. Pierwszy odcinek y, będzie pewnie gdzieś na początku listopada albo pod koniec października, więc jeszcze, jeszcze na pewno nie, nie za tydzień, tak? Za trzy około tygodnie będzie pierwszy odcinek taki pełnopra-, pełnoprawny, więc to było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcineczka i no, no cześć, po prostu. Po prostu cześć.